Jakiegoś smoka. Oczywiście ten mój to był próbny i nie wyszedł mi. Nie wyszedł mi, no nie wyszedł. Się przyznam, że mi nie wyszedł. I takie coś, dużo kartek na to pójdzie. Bardzo dużo. Jeden taki pazur to jedna cała kartka jest. Uwierzcie mi. Jest byle takie coś ma być i teraz od razu to chyba obetnę, bo mnie to denerwuje. Nie! Prawie spadł mi klej. Ała. Od razu to odetnę. Okej. To nam nie będzie już potrzebne. I mamy taki pasek i robimy go drugiego. Wszystko mi spada. Chwila. Ile plakatów spadło? Okej. No więc teraz tą drugą część zrobimy taką jak ten pasek. Okej. Klej. I teraz smarujemy też znowu. Znowu tutaj. Znowu. Lepiej się na telefonie nagrywa w sumie niż na tym i nie wiem czemu nie na telefonie to robię. Ale okej. No więc mamy coś takiego. I teraz staramy się to zgiąć w miarę równo chociaż. Czyli... Ajajaj, nie chce mi się zgiąć. Czyli mniej więcej tak u mnie. Bo musi być z tego takie coś. O takie. Teraz te drugie. Ostrożnie, żeby takie coś się nie stało. W sensie to łatwo naprawić, nie? I teraz mamy to razy dwa. Przydałby nam się jakiś pisak dobry. Ja tutaj mam taki różowy, bo dostałam w gratisie. Ale to też nieważne jest, byle jaki.
I po prostu odrysowywujecie. Jeden trójkąt wystarczy na tym. Czyli coś takiego. Ja nie mogę odrysowywać tak, bo mi to niewygodnie. To będzie mniej więcej tak? I musicie jeszcze zrobić do tego tak. To jest bardzo ważne. Mi się trochę za dużo zrobiło, ale to nic. To nawet lepiej, jak będzie tu za dużo. Okej. Teraz trochę w złym miejscu to zrobiłam, bo zrobiłam na samym środku. I nie zrobię tego razy dwa, więc gratulacje. Zróbcie to z boku. Nie tak jak ja. A może się uda chyba? Ty, chyba się uda. Jak tutaj mam... Idealnie, dobra. Więc jest git, bo idealnie mamy. Teraz to wycinamy. Tak gdzieś tu, nie musi być po śladzie. Bo tutaj tylko oznaczyłam, że to trzeba będzie zostawić coś takiego. Okej. Ta kartka już nam raczej nie będzie potrzebna. Czyli mamy razy dwa. Teraz zaginamy tutaj. Ja takie coś zaginamy. Ja zanim... No to... Bo jakby to wszyscy w przyspieszonym tempie robią i zanim ja to ogarnęłam, no to tyle razy zginałam, że dlatego ten smok jest zresztą ma dwa razy za duże. To chyba też jest za duże. Tak. To będzie dół, a to będzie góra chyba. A no i tak za duże mi wyszło. No. Ale jest jeszcze jeden fajny pomysł mam z tym trójkątem. Lecz nie wiem, czy to dobry pomysł, ale zobaczymy to. Okej. Więc mamy dwa, przynajmniej podobnej wielkości trójkąty.
I teraz jak mamy to, to niech tak zostanie, a to skrócimy. Ja wiem, że to może się źle skończyć. Ja to czuję, że to może się źle skończyć. Bardzo źle się skończyć. Ale nieważne. Okej. Ucinamy tu kawałek. Wy lepiej tego nie róbcie, zanim ja nie zobaczę, czy to dobry pomysł na pewno jest. A jeżeli jest dobry, to możecie. Dobra. Nie wiem teraz, czy tego się będzie dało przykleić te trójkąty. Ty, w miarę dobry to pomysł. Teraz mniejszy. I mamy razy dwa. No w sumie, ale to się na nic nie nada. To z drugim możemy zrobić to samo. To będzie... To jest jakby dolna, więc tutaj to mogę zrobić po prostu tutaj. Bo to będzie na dół. Okej.
Ale muszę.
Nie wyszło najgorzej to.
Jak już nie robił, no dobrze się cofnąć. To tylko to, tak?
Czy mi się wydaje, czy to...
Władek, nie gadaj.
A, bo to tak będzie, dobra. I to
Nie gadaj teraz.
będzie... Tak? To powinien nam z tego w miarę fajny wyjść.
Nie gadaj.
Tutaj to trochę.
No masz nie.
A, razy 4 trzeba zrobić, a nie razy 2. Ja jak zwykle zapominam o tym. Więc teraz wrysuję to jeszcze raz. Gdzie mój rysik? Tu. Dobra. Trochę zapominalska jestem, więc tutaj... Dobra. To raczej będzie o tutaj. Okej. Bo ja zapomniałam, że to się razy 2 robi, przepraszam. I będziemy mogli zrobić nawet z tego jakiś fajny nawet serial. Ale no nie, raczej nie, Boże, co ja mówię, serial. Jakieś odcinki z tego, ale jakby raczej mi to nie wyjdzie, bo ja nie umiem tego trzymać.
Dobra. No więc mamy... Spadła, to niepotrzebne jest, więc kliknąłem. Mamy razy dwa takie coś. I teraz znowu zaginamy. Postaram się to szybko zrobić, bo ja, widzowie, ja trochę... Ja nie umiem w przyspieszonym tempie zawsze, ale przynajmniej ogarniecie to lepiej, bo ja nie ogarniam, jak jest w przyspieszonym tempie. Jak jest w przyspieszonym, to sobie zwalniam to po prostu. Ja na serio, ja nic nie ogarniam, jak jest w przyspieszonym. Czyli jak na przykład sobie ludzie słuchają lektury w przyspieszonym i to rozumieją, to ja... W sensie ja lekturę to akurat biorę na najszybszy, bo te tak wolno czytają to i w ogóle. Okej. Mamy razy 4. Razy 4 to. Gdzie są te tu. I teraz patrzcie. W sensie na to patrzcie, nie wiem. To na razie tam. Teraz nas interesują te dwa kawałki. I klej jeszcze nas interesuje. I teraz smarujemy te dwa. Jeżeli się nie mylę, te dwa smarujemy. Jeszcze musimy się zastanowić, jaki ma mieć wzorek nasz smok, ale już chyba wpadłam na świetny pomysł na wzorek. No więc teraz bierzemy to, ten. I tak zawsze ten trójkąt jest dużo za duży, więc się tym nie przejmujcie. Zawsze to samo wychodzi.
Kotem.
Czyli trójkąt jest za duży i to wystaje, ale ja mi też zawsze tak wychodziło. No po prostu potem odcinałam tamtą część. Patrzcie, ten trójkąt tutaj wystaje kawałek. Ja przepraszam, że ten filmik taki długi się robi. Nie miał być długi. Nie wyszło coś. Teraz możemy śmiało odciąć te kawałki. O, jeszcze tutaj zapomniałam. Bo jak widzicie, Dobra. Czyli powstało nam coś takiego. Jak mówiłam, to się musi oczywiście rozklejać. Bo tak już jest, po prostu trzeba tutaj to mocniej przymocować.
Ogień wychodzi.
Dobra.
Ona tu się jara.
Teraz muszę... O, czekajcie, tak. No coś takiego myślę zrobić. Dobra. W sensie powtarzamy ten sam krok. Czyli smarujemy klejem. Co ten klej taki się nie chce kleić? O. Okej. Smarujemy klejem. Od razu lepiej, jakby wysunęłam go trochę dużo. Trochę dużo XD, dobra. No więc teraz starajcie się go przykleić tak jak wycięliśmy tutaj kształt góry, bo to bardzo ważne jest. To może trochę źle wyjść przez to, no ale trudno się mówi. Smoki. Jeszcze nie wiem, jaką nazwę sobie dać. Ogólnie, więc jak da się pisać w komentarzach, to możecie mi nazwę pisać ze smokiem. Wiecie, jak was denerwuje to, że to się tak otwiera, to możecie skleić, ja to zrobię. Kurde, nawet się nie da skleić tego. W sensie ja to pod koniec ogólnie robię, bo teraz się tego nie będzie dało zrobić. Denerwuje was to pewnie. Mnie też, powiem wam. Szczerze mówię wam, że mnie też to denerwuje. Jestem genialna. Jak was to denerwuje, to zróbcie coś takiego. Ała. Wcinacie tak. Potem tak. Czekajcie, chwilę, muszę podnieść. Ała. Potem smarujecie klejem to.
No i klejacie to tu, tak żeby wystawał wam kawałek.
Sponsorem programu jest producent mebli kuchennych Maluch.
A teraz tu. I już będzie... Najpierw powinnam wyciąć ten
Na program zaprasza
kwadracików, przepraszam. Myślę, że jeszcze tak, tyle tego. Niestety od tego chyba nasz smok będzie trochę brzydszy.
Witam, mecenasie.
Chociaż nie, nie wycinajcie tych kwadratów. Tylko tutaj dajcie te kwadraty.
Młodzi przyniosę sobie imprezę mieszkania Pobyli się
Potem będziemy mogli to zakleić taśmą przecież całego, to będzie jeszcze lepsze.
Trudno teraz oszacować, na pewno kilka tysięcy.
Będzie ochronione. Nie?
No część będzie musiał pan pokryć.
No więc zostawcie takiego, tutaj tylko sklejone, bo będzie brzydkie przez to.
Ale z tym napisem wolę ostatni raz.
Okej.
Następnym razem będzie miał poważniejszy kłopot.
Jak dla mnie to wyszedł nawet okej. To jest... Teraz powtarzamy coś takiego z tym, jak mamy tutaj, czekajcie, czy nam się tu palce zmieszczą. Zmieszczą się. Jest git. Zmieściły mi się palce. Dobra.
Ziutek chce sprzedać fotel.
Okej. I teraz na dole. Co ty się nie chcesz mi trzymać?
Hej, a ty dokąd? Spanie siostrę. Nic mnie to nie obchodzi. Co to odwaliłeś? Cudze samochody porozwalałeś jak jakiś bandzior. Nie, ja tylko znajomy.
Dobra.
Gratuluję.
Też trzeba mieć do tego chyba w miarę dobry klej, bo jak nie jest za dobry, to będzie wam się to na pewno rozklejać, tak jak mi. Teraz wycinamy z tego trójkąta znowu.
Sam wiesz, wielki, wielki syf. Bo ja potrzebuję trochę pieniędzy. Tylko ściągam, naprawdę.
Dobra.
Ale to numer nie. Zamknij się, gówniarzu.
Jak dla mnie to jest ok, chyba już to mówiłam, ale nie ważne.
Tego ja się pakowałem.
I
To po same uszy.
tu ma wam się zmieścić kciuk. Tak.
Wyjdź stąd.
Gdzie jest drugi trójkąt? Trójkąt. O, tu jest ten ślepek. O Jezu, to już trwa prawie pół godziny, przepraszam. No ale no, to będzie w drugiej części ozdabianie tego smoka, bo w pierwszej nie damy rady. To zrobimy tylko jego jakby głowę.
Ja jeszcze muszę coś.
Może tylko głowę, w następnej części tylko nogi, a w następnej części rogi, uszy i ozdabianie, bo nie zmieści mi się to w jednym filmiku.
Dobry? Dobry. Mam kilka rzeczy.
Dobra.
Ciekawe dokumenty.
Okej. Nie wiem, czy się zmieścimy czasowo. Patrzcie, jakie fajne to wyszło.